Właśnie o, to jest też istotne, nie męczyła podczas wysiłku, posiłku. Także no może troszeczkę spadła ta saturacja, ale, ale tak mówię, no radzi sobie. A za, tak? Nie, proszę pani, wszystko my mamy tutaj na miejscu.
Jeszcze raz wracam do tych podstawowych rzeczy, tak? Ten, o czym tam mówią władze sanitarne, czy, czy, czy minister zdrowia, o maskach, dystansie, to jest naprawdę bardzo ważne. Jeśli chodzi o zakładanie masek, to pokazał przykład tych dwóch statków na początku pandemii. Jeden statek to był statek wycieczkowy, a drugi to był statek wojskowy amerykański. I tam na statku wojskowym wszyscy mieli maseczki. Transmisja wśród załogi była absolutnie minimalna. Na statku wycieczkowym prawie większość ludzi, tych y, turystów się zakaziła. To jest absolutnie, <laughs> jeszcze raz jednoznaczne, że maska działa. Oczywiście one są różne, y, mogą mniej lub więcej filtrować, ale pamiętajcie Państwo, że jeśli nawet y, jakieś wirusy do Państwa dotrą do dróg oddechowych, to jeszcze raz to, co mówiłem, ilość jest znacznie, znacznie mniejsza. Więc jeśli nawet Państwo się zarazicie, to przechorowanie tej choroby będzie łagodniejsze.
Ja pana podniosę wyżej, żeby się pan mógł najeść spokojnie, tak? Tak. Dzięki bardzo. Tak będzie wygodnie? Pani Jasiu?
Jeśli ktoś już zachorował, jest w domu i ma stwierdzone na podstawie objawów i po wykonaniu testu chorobę covidową, to proszę nie panikować, tylko zastosować no, tą taką hospitalizację domową, kwarantannę i wziąć leki, które w tej chorobie powinno się brać, jeśli jest się w domu. Te leki są dostępne w aptece, trzeba poprosić rodzinę, żeby je wykupiła. One nie są drogie, są wręcz tanie i proste. To jest witamina C, witamina, witamina D, witamina B jeden, czyli tiamina, kwas acetylosalicylowy, czyli akard. I to jest wszystko. Jeśli byłaby gorączka, to gorączkę trzeba zwalnia, zwalczać lekami przeciwgorączkowymi, dużo pić i dużo spać <laughs> i dobrze się odżywiać. Jeśli by, nie daj Bóg, dołączyła się duszność, jeśli by, nie daj Bóg, dołączyła się duszność, to trzeba się pojawić w szpitalu i to jak najszybciej, nie zwlekać. Nie zwlekać się z, z podjęciem tej decyzji. Cóż dalej? No, w szpitalu od razu wszyscy nie lądują na oddziale intensywnej terapii. To jest y, bardzo mały procent. I dobrze, że to mały procent ląduje, ale no ląduje niestety. I, i pamiętajcie Państwo, że tym chorym, którzy tutaj y, znajdą się na oddziale intensywnej terapii, nie wszystkich się uda uratować. Jeszcze raz podkreślam, że nie ma skutecznego leczenia. My to, co w tej chwili robimy, to zwalczamy te objawy, które ten nieszczęsny wirus spowodował w płucach i innych narządach i staramy się głównie sterydami i terapią objawową odwrócić te niekorzystne zmiany, które się tam dzieją. Śmiertelność niestety kogoś, kto trafia na O J O z wentylacją inwazyjna, jest duża. To połowa ludzi umiera. I umierają coraz młodsi ludzie. Pamiętajcie Państwo o tym, że dopóki nie będzie skutecznego leczenia, to zagrożenie życia u takich ludzi z kowidem, młodszych może jest mniejsze, ale starszych jeszcze niestety to z wiekiem wzrasta, mają choroby towarzyszące i nie ma żartów.
Siadamy czasem na łóżku i słuchamy i uczymy się, co dla tych ludzi jest ważne, czego doświadczyli. Kiedy człowiekowi jest duszno i kiedy boi się o to, że za chwilę jego życie się skończy, często chce się podzielić i powiedzieć, co jest ważne, co przeżył, czego doświadczył. Często mamy ten zaszczyt usłyszeć historie, o których nikt wcześniej nie słyszał. Słyszymy o tym, co jest ważne, czego żałują, co by poprawili. To prawda, powstała książka właśnie z tymi historiami. I tak naprawdę to nie autor jest ważny, a ważne są te historie, ci ludzie. Część z nich już, części z nich już nie ma, a część wyszła ze szpitala i cieszy się drugą szansą. I każdy z nich mówił, że gdyby mógł, to by zmienił wiele w swoim życiu, a to wiele chyba tak naprawdę można zawrzeć w słowach, że nie mamy wpływu na to, ile, ile czasu nam dano, ale mamy wpływ, jak ten czas wykorzystać.
No, w najbliższym czasie życzyłbym sobie zakończenia tego całego kowida, przekształcenia szpitala w normalny szpital powiatowy, ten, w którym pracowaliśmy wszyscy do chwili przekształcenia w szpital jednoimienny.
No cóż, proszę Państwa, wygląda na to, że pan, życzenie pana Artura się spełnia. Szpital z dniem dwudziestego pierwszego czerwca zaczyna wracać do normalnej pracy. Pewnie na czas na podsumowanie, na analizę tego, co się zdarzyło, jeszcze nastąpi. Ale jedno możemy już dzisiaj powiedzieć, a przede wszystkim podziękować wszystkim Państwu za te osiem miesięcy bardzo ciężkiej pracy w bardzo trudnych warunkach, do których tak do końca nie wszyscy, wszyscy byliśmy nieprzygotowani.
Przede wszystkim chcieliśmy w imieniu zarządu podziękować wszystkim, którzy od pierwszego dnia podjętej decyzji o przekształceniu zostali w tym szpitalu. Każdemu z osobna chcieliśmy podziękować, bez względu na formę zatrudnienia, każdej osobie, która była w tym szpitalu, wspierała, pomagała. Bardzo serdecznie dziękujemy.
To była e, wyjątkowo trudna i niebezpieczna praca, ale wszyscy ci, którzy zostali w szpitalu, którzy pracowali na oddziałach covidowych, sprawdzili się w stu procentach.
Zrobiliście kawał naprawdę dobrej roboty i za to Wam bardzo, bardzo serdecznie chcemy dzisiaj, e, kończąc pracę w covidowym szpitalu, mocno podziękować. Szanowni Państwo, przed nami kilka najbliższych dni, w których będziemy z powrotem przygotowywali szpital do normalnej pracy. Będziemy sprzątać, będziemy dezynfekować, będziemy robić wszystko to, żeby nasi pacjenci, którzy pojawią się dwudziestego pierwszego czerwca w szpitalu, czuli się naprawdę bezpiecznie i żeby te warunki bezpieczne zarówno dla nich, jak i dla Was były zachowane. Jeszcze raz wielkie dzięki. Pozdrawiamy.